trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ostatni dzień pokoju w Polsce i w Europie. Napięcie rosło od kwietnia, gdy Adolf Hitler wypowiedział Polsce deklarację o nieagresji. Apogeum nastąpiło w sierpniu, by ostateczny wybuch nastąpił we wrześniu. Ale jak wyglądał ten jeden ostatni dzień pokoju, zarówno pod kątem politycznym, jak i życia codziennego w Polsce? Co takiego się wtedy działo? Jak wyglądało ostatnie spotkanie ambasadora R P w Berlinie z Niemcami? Jak wyglądała ta brutalna wojna nerwów i wyczekiwania? Co czuło polskie społeczeństwo? Czy ludzie wierzyli, że może jednak wojny nie będzie? Jak ten dzień zapamiętali świadkowie tej historii, zanim świat pogrążył się w wojennej pożodze? O tym wszystkim już za chwilę. Był to czwartek, trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W Polsce był to dzień dosyć pogodny, w znacznej części kraju było słonecznie, a nawet upalnie. Zachmurzenie i niewielkie opady deszczu doświadczyły jedynie kilku miejscowości w zachodniej części Polski. Prawdziwa burza, ale za to dyplomatyczna trwała w Berlinie. W stolicy Niemiec dobiegło końca spotkanie ambasadora Wielkiej Brytanii Neville'a Hendersona z Joachimem von Ribbentropem, szefem hitlerowskiej dyplomacji. Ta ostatnia próba ratowania pokoju okazała się mrzonką. Rozmowa była tak burzliwa, że jeden z tłumaczy wspominał, że prawie doszło do rękoczynów. Ribbentrop nawet nie próbował negocjować, a jedynie odczytał szesnastopunktowy dyktat wobec Polski z kompletnie nierealnymi żądaniami. To było nie tylko żądanie w sprawie Gdańska, ale też korekty granic oraz plebiscytu na polskim Pomorzu. Henderson był tym bardziej zdumiony, że Ribbentrop odmówił mu przekazania owych szesnastu punktów na papierze. Wręczenia tej noty zabronił sam Hitler, który obawiał się, że Polacy mogliby te warunki zaakceptować. Nie po to podpisywano około tydzień wcześniej pakt Ribbentrop-Mołotow, by teraz rezygnować z wojny i podziału łupów. Henderson zdołał jednak zapamiętać część żądań, a o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt pięć przetelegrafował je do Warszawy oraz naciskał na ambasadora R P w Berlinie, Józefa Lipskiego, by Polska poważnie rozważyła żądania Niemiec. Henderson był pod tym względem nieustępliwym zwolennikiem appeasementu. Brytyjski dyplomata przekonywał Polaków, że lepsze są ustępstwa terytorialne niż wojna, którą Polska przegra, gdyż alianci będą potrzebować bardzo dużo czasu, aby przyłączyć się do zmagań wojennych. O dwunastej czterdzieści Hitler wydał rozkaz potwierdzający, że atak na Polskę nastąpi pierwszego września.
Tymczasem w Warszawie polski minister spraw zagranicznych Józef Beck za namową Francuzów i Anglików polecił ambasadorowi R P w Berlinie Józefowi Lipskiemu spotkanie z Niemcami. Polski ambasador miał spotkać się na rozmowach ostatniej szansy z Joachimem von Ribbentropem, ale Józef Beck kazał ambasadorowi grać na zwłokę, czyli w razie nacisków ze strony Ribbentropa Lipski miał się wymigać brakiem pełnomocnictw do podjęcia jakiejkolwiek decyzji. Sęk w tym, że niemiecki wywiad przechwycił te instrukcje, dlatego Hitler i Ribbentrop wiedzieli, że Polacy chcą jedynie grać na zwłokę. Rozmowa Lipskiego z Ribbentropem miała miejsce dopiero o godzinie osiemnastej trzydzieści. Hitlerowski minister do rozmowy z Lipskim został namówiony przez Włochów, którzy byli sceptycznie nastawieni do wojny. Józef Lipski wspominał swój ostatni pobyt w niemieckim ministerstwie. Gdy zajeżdżałem po raz ostatni przed Auswärtiges Amt, tłum zalegał ulicę, kordon esesmanów utrzymywał porządek, w dolnym halu i na schodach stali umundurowani członkowie S S. Zanim doszedłem na pierwsze piętro, kilkakrotnie mnie sfotografowano. W tak dobrze znanym mi podłużnym salonie z portretami z czasów Bismarcka nie było nikogo. Mimo woli spojrzałem na empirowy stół, na którym sześć lat wstecz podpisywałem z Neuratem pakt o nieagresji. Rozmowa Ribbentropa z Lipskim trwała kilka, co najwyżej kilkanaście minut. Niemiecki dyplomata niespecjalnie chciał przedłużać rozmowę, gdy Lipski oświadczył, że nie ma żadnych pełnomocnictw ani uprawnień do prowadzenia pertraktacji. Na tym skończyła się ostatnia pokojowa próba rozwiązania konfliktu polsko-niemieckiego. Na nic zdały się też naciski papieża Piusa dwunastego. trzydziestego pierwszego sierpnia polecił on nuncjuszowi apostolskiemu w Polsce, Filippo Cortesiemu, aby spróbował nakłonić Polaków do zgody na włączenie Gdańska do Niemiec, aby uniknąć wojny. Józef Beck z miejsca odrzucił możliwość takiego porozumienia. W tym samym czasie Niemcy organizowali już prowokację gliwicką, która miała być pretekstem do wojny. O godzinie dwudziestej pierwszej niemieckie radio nadało komunikat o szesnastu punktach oraz dodano stwierdzenie, że Polska tę dobrą wolę Rzeszy odrzuciła. Radio dodało też ostrzegający komunikat o następującej treści. Sytuacja jest w chwili obecnej taka, że każdy dalszy incydent może doprowadzić do wybuchu w siłach wojskowych, które zajęły pozycje po obu stronach. Między godziną dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą w Berlinie wydarzyło się coś niepokojącego, co zdziwiło zachodnich dyplomatów. Otóż sekretarz niemieckiej ambasady Ernst von Weizsäcker zaprosił nagle dyplomatów z Francji, Anglii i Stanów Zjednoczonych na Wilhelmstrasse. Celem, ku zdziwieniu zebranych, było jedynie poinformowanie ich o wspomnianych już wcześniej szesnastu żądaniach Hitlera wobec Polski, które jeszcze kilka chwil wcześniej przedstawiło niemieckie radio. Po tym krótkim komunikacie dyplomaci rozeszli się do swoich placówek, zastanawiając się, co ta wiadomość miała oznaczać.
To, co działo się w kuluarach dyplomacji, nie było dostępne dla opinii publicznej w Polsce. Najważniejsze wiadomości czerpano więc z prasy. Ilustrowany Kurier Codzienny na pierwszej stronie cytował przemówienie premiera Wielkiej Brytanii, Neville'a Chamberlaina. Nagłówek brzmiał: Chamberlain oświadcza, nie ustąpimy ani na krok. W tym samym numerze z tego samego dnia jeden z polskich dziennikarzy rozpisywał się, że wojny jednak nie będzie. Oto fragment artykułu opublikowanego dzień przed wojną pod tytułem Czy Hitler prowadzi Rzeszę do odwróconego Monachium? Jest jeszcze ciągle rzeczą prawdopodobną, że Niemcy nie odważą się uderzyć na państwa frontu pokojowego, ale ze swej strony będą dążyć do przedłużenia i zaostrzenia wojny nerwów. Wszystko, co czynią obecnie, wygląda na gotowość uderzenia, ale ręka, która ma uderzyć, jest sparaliżowana. Niemcy potęgują alarmy wojenne do maksimum. Zachowują się tak, jak gdyby każdej godziny miała wybuchnąć wojna. Zrywają połączenia kolejowe, odwołują statki, rozdzielają kartki na chleb, potęgują panikę wojenną u własnych obywateli. Wszystko po to, by wykazać swoją gotowość bojową. Gotowość podpalenia Europy na wszystkich jej krańcach. Mają nóż na zębach i ryczą. Bójcie się nas, bo już, już na was napadniemy i rozszarpiemy was. Nie chcą zrozumieć, że sytuacja się zmieniła, że tym razem natrafili na partnera twardego, wytrawnego, nie dającego się zastraszyć, który zna psychologię krzyżacką, psychologię perfidii i terroru na wskroś, i to nie od dziś, ale od wieków. W prasie nie brakowało bojowych nastrojów oraz nagłówków w stylu „Lawiną żelaza przyjmiemy wroga”. Całość idealnie wpisywała się w propagandę o rzekomym przygotowaniu Polski do wojny pod hasłem „Silni, zwarci, gotowi”. Przypomnijmy, że trzydziestego pierwszego sierpnia był pierwszym dniem organizowania powszechnej mobilizacji wojskowej. Cywile zaczęli angażować się do tworzenia rowów przeciwlotniczych. W akcjach tych publicznie wzięła też udział żona Józefa Piłsudskiego, Aleksandra. Wzywano do wpłat na rzecz Funduszu Obrony Narodowej oraz zachęcano do oddawania krwi. Prezentowano rysunki wraz z objaśnieniem, jak zrobić domową maskę przeciwgazową oraz publikowano instruktaże zabiegu sztucznego oddychania. Niepokojąco musiały też dla ówczesnych czytelników gazet oddziaływać alarmujące apele i obwieszczenia o zagrożeniu wiszącym nad krajem. W oczy rzucały się nagłówki o takiej treści. Istnieje zagrożenie Rzeczypospolitej. Rząd polski po wydaniu poprzednich zarządzeń zmuszony jest w dniu dzisiejszym uzupełnić pogotowie poprzez odpowiednie do sytuacji obronne zarządzenia wojskowe. Choć paniki na ulicach nie było, to w powietrzu czuć było atmosferę wojny. Pisarka Maria Dąbrowska w swoich dziennikach pod datą trzydziestego pierwszego sierpnia zapisała: oblepiamy okna paskami z papieru, podniecenie, zwariowany czas.
Dla wielu najgorszy był stan wyczekiwania. Pytanie nie brzmiało, czy wojna wybuchnie, ale kiedy i gdzie. Na łamach wileńskiego Słowa Stanisław Cat-Mackiewicz pisał o zawiłej sytuacji międzynarodowej, która według niego nie pozwala Hitlerowi zacząć wojny. W treści popularny Cat pisał: Dlaczego wojna dotychczas nie wybuchła? Czemu Hitler zwleka z napaścią na nas? Czy może się jeszcze dziś czy jutro cofnąć? Byłoby to niewątpliwie podważeniem swego prestiżu. To też sądzimy, że ciężko jest dziś Hitlerowi sam na sam z koniecznością powzięcia decyzji. Stąd przewlekanie sytuacji w jej dramatycznym napięciu. Gazety naszpikowane były donosami o incydentach polsko-niemieckich na ziemiach tak Polski, jak i Rzeszy. Największa skala przemocy wobec Polaków miała jednak miejsce w Gdańsku. W mieście panowała napięta atmosfera. Nadzorująca teren Liga Narodów zdawała się tracić kontrolę nad sytuacją na rzecz hitlerowskiego Gauleitera Alberta Forstera. Wysoki komisarz Ligi Narodów w Gdańsku, Carl Burckhardt, trzydziestego pierwszego sierpnia wraz ze swoimi współpracownikami zaczął już palić dokumenty i osobiste notatki, tak jakby wojna według niego była już nieunikniona. W swoich wydanych później wspomnieniach pisał nie tylko o napiętej sytuacji w Gdańsku, ale też o swoich ostatnich godzinach pokoju. O jedenastej w nocy, gdy w całym domu tylko ja jeszcze nie spałem, do wewnętrznych drzwi ktoś głośno zadzwonił. Otworzyłem drzwi i do domu wtargnęło dwóch mężczyzn, którzy dość szorstko przedstawili się jako pracownicy tajnej policji. Oświadczyli, że nie wolno mi opuszczać domu, że przewody telefoniczne zostały przecięte i że mam się przygotować na przyjęcie jeszcze tej samej nocy Gauleitera. Odparłem, że obecnie udaję się na spoczynek, a Gauleitera przyjmę jutro rano. O czwartej obudziły mnie pierwsze detonacje drugiej wojny światowej. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wiele rzeczy niezwiązanych z wojną miało się wydarzyć. Przede wszystkim dzieci czekały na rozpoczęcie roku szkolnego, ale ze względu na sytuację zaczęto majstrować przy terminie. Początek roku szkolnego przypadał na piątek, ale w społeczeństwie panowało ogromne napięcie z powodu tego, że wojna mogła wybuchnąć w każdej chwili. Dlatego najpierw władze, by nie wzbudzać paniki, informowały na razie o kilkudniowym przesunięciu rozpoczęcia roku szkolnego, by ostatecznie wyznaczyć termin na jedenastego września. Pomimo wojny nerwów i wyczekiwania na pierwszy wystrzał, ludzie starali się nie zmieniać swoich planów. W miejscowości Sławsk w dniach od pierwszego do piętnastego września planowano lot stratosferyczny innowacyjnego balonu o nazwie Gwiazda Polski. Ubolewano nad fatalnymi wynikami polskich kolarzy na zawodach w Mediolanie i cieszono się sukcesami tenisistów w Tallinie. Nadal prowadzono badania nad uruchomieniem w Polsce pierwszego kanału telewizyjnego. Może zatem wojna nie wybuchnie. W Polsce trwało też życie kulturalne. Popularny przed wojną satyryk Marian Hemar w tych ostatnich chwilach pokoju pracował nad rewią pod tytułem Pakty i fakty.
Ludzie nadal rezerwowali miejsca u fryzjera, a gazety przygotowywały kolejne numery na pierwsze dni września. Pomimo zagrożenia wielu łudziło się, że wojny może jednak nie będzie, że to tylko ćwiczenia lub polityczny blef. Wydaje się, że wśród tych złudzeń jednak gdzieś w głębi serca zdawano sobie sprawę, że wojna jest po prostu nieunikniona. A może jak to w życiu bywa, o jednej godzinie jesteśmy nastawieni, że wojna wybuchnie, by w innej chwili walczyć z tym poglądem i przekonywać się, że rozlewu krwi jednak nie będzie, że świat stał się zbyt piękny, by go niszczyć, że jest to kompletnie bez sensu. Dlatego na zakończenie warto przytoczyć intrygujące wydarzenie, które miało miejsce w Warszawie w ostatnich godzinach pokoju. Wydarzenie to pokazuje, że mieliśmy do czynienia z podwójną perspektywą oglądania rzeczywistości. Otóż znany przedwojenny artysta, konferansjer Fryderyk Jaroszy trzydziestego pierwszego sierpnia pracował nad inauguracyjnym przedstawieniem swojego nowego teatru. Sztuka nosiła wymowną nazwę Żyć nie umierać i swoją premierę miała mieć pierwszego września. Opinia publiczna bardzo wyczekiwała premiery tej sztuki. Jaroszy i inni artyści pracowali nad nią do północy trzydziestego pierwszego sierpnia. Na zakończenie próby, wyjątkowo, jakby instynktownie wszyscy oni uznali, że wspólnie zagrają i odśpiewają hymn Polski. Obecny przy tej chwili dramaturg Jerzy Jurandot wspominał to zdarzenie z nieukrywanymi emocjami. Pianiści zasiedli z powrotem do instrumentów i zagrali Jeszcze Polska. Z pierwszego rzędu widowni widziałem wyraźne łzy, które powoli zaczęły spływać im po twarzach, kiedy śpiewali. Płakały wszystkie kobiety, płakał Jaroszy, płakali sceptyczni, z trudem poddający się wzruszeniu kabareciarze, Lawiński, Minowicz i Znicz. Płakał już zmobilizowany siwowłosy porucznik Marian Rentgen. Płakali przy fortepianach Boruński i Gimpel. Wszyscy. Wielu z nich widziałem tego dnia po raz ostatni.